Witam, witam serdecznie, z tej strony Raptor i zapraszam was oczywiście do kolejnych ciekawostek z Wiedźmina trzeciego. W dzisiejszym odcinek zaczniemy od Gwinta, ponieważ Gwinta, o ile się nie mylę, chyba jeszcze nie było w ogóle w moim zestawieniu ciekawostek przez te wszystkie odcinki, a warto też troszkę i Gwintowi się przyjrzeć, chociażby dlatego, że no nie patrząc jest to wielki sukces tej minigierki w Wiedźminie, bo naprawdę Gwint stał się mega rozpoznawalną grą, wiadomo, dołączanie tych realnych talii gier do dodatków, czy do wersji kolekcjonerskiej, czy sam fakt, że to już jako można zaliczyć nawet jako ciekawostkę, że powstała gra przeglądarkowa właśnie w pełni oparta na Gwincie, aczkolwiek no twórcy nie mieli praw autorskich, dlatego no strona została zamknięta. No ale niewątpliwie tutaj C D Projekt Red stworzył no wspaniałą minigierkę, aczkolwiek no ja no nie przepadam za nią i, i w ogóle ja nie przepadam za karciankami, w ogóle za bardzo za minigierkami, chociaż to zależy od samych minigierek, ale no za karciankami za bardzo nie przepadam, nie ogarniam zazwyczaj tego, o co tam chodzi, ale no też kwestia nieogarnięcia, bo po prostu no nie chce mi się przysiedzieć na tym te pięć minut, żeby chociaż zrozumieć, dlatego fajnie, że tutaj ten Wiedźmin trzy, choć tego jest, można grać, można powiedzieć, wszędzie i zawsze, to można tą grę przejść <laughs> nie grając w to ani razu. Więc to jest w pewien sposób fajne, że ta gra nas do tego nie zmusza. No i tutaj jako ciekawostkę mogę wam powiedzieć, że chociażby ten sam Gwint to, to tak naprawdę jest taki pomysł z dupy, ponieważ sam pomysł na tą karciankę, tak jak tutaj donoszą twórcy, narodził się w firmowej łaźni, po prostu podczas kąpieli i wpadnięto właśnie na ten pomysł. I same pierwsze koncepty, można powiedzieć grywalne już demo tak naprawdę Gwinta powstało w dwa dni, więc no to tym bardziej świadczy, no jaki ten pomysł był taki tak naprawdę z dupy, ale zobaczcie, pomysł, ten demo powstało w dwa dni, minigierka osiągnęła wielki sukces, a podejrzewam, że, nie, że wiele produkcji osobnych skupiających się tylko do jakichś tam danych kar- karcianek nie osiągnęło takiego sukcesu jak ta właśnie minigierka z Wiedźmina trzeciego, więc no to jest coś wspaniałego w pewien sposób, no co zrobił, jak wypromował, można powiedzieć, nawet tego Gwinta ten, ten Wiedźmin. Pewnie wielu nie obraziłoby się, gdyby powstała <laughs> osobna gra tylko i wyłącznie z Gwintem, z większą ilością tal i talii w ogóle. I tutaj, skoro jesteśmy przy tych kartach, można by chociażby wspomnieć, że w planach chociaż była jeszcze jedna talia do Gwinta, mianowicie bohaterów ze Skellige. Chyba nawet widziałem jakieś koncepcyjne fanarty właśnie tych kart.
Aczkolwiek szczerze wam powiem, <laughs> jeśli chodzi o wersję fizyczną, raczej to nie jest nic cięższego do zrobienia. Zresztą, no wiadomo, można, jeśli już były jakieś koncepty, można jeszcze samemu coś tam zaprojektować, czy nawet screeny jakieś porobić, wydrukować jakoś fajnie to zrobić na jakimś, nie wiem, ślizgim papierze i tak dalej. No zobaczcie, no można to w pewien sposób zrobić. Dodatkowo, jeśli chodzi o same karty, warto by tu wspomnieć, że jest jedna chociażby karta z łucznikiem i opis tego łucznika świadczy o tym, że dostał on strzałą kiedyś w kolano. No i tutaj jest <laughs> no, dosłowne odniesienie się do Skyrima, gdzie co drugi, można powiedzieć, strażnik w jakiejś wiosce dostał, był podróżnikiem tak jak my, ale no wiadomo, dostał strzałą w kolano i wszystko się skończyło. I też jedną z ciekawostek można tutaj nadmienić, że jest jedną z najsłabszych tak naprawdę kart w tej grze jest krowa. Aczkolwiek z tego, co mi się zdaje i czytałem, to po wygranej turze właśnie, gdy użyjemy tej karty krowa, tej karty krowy, dostajemy kartę czarta, więc albo biesa. No jakoś tak. Więc no to jest, uważam, <laughs> dosyć ciekawe. Nie wiem, czy wiecie, ale na początku w Wiedźminie trzy, prócz chociażby takiej minigierki jak Gwint, miałoby się znaleźć chociażby rzucanie toporami, aczkolwiek no to rzucanie toporami no się nie znalazło, to miało odbywać się głównie na Skellige i chociażby taka pewna minigierka, która została odkryta przez pewnego gracza Xboxowego. Właśnie na Xboxie została odkryty, odkryta ta ciekawostka. Swoją drogą zastanawiam się, jak ten koleś musiał namiesia, namieszać, żeby odkryć tą ciekawostkę, bo naprawdę tam trzeba sporo się e, pobawić w takie kombinacje, w, w szybkie wyłączanie, włączanie gry, żeby spowodować w pewien sposób taki błąd i wtedy gra włącza się w takim alternatywnym trybie <laughs> i po prostu od razu włącza się taka inna minigierka, co świadczy o tym, że ta no, minigierka była już dos- na dosyć zaawansowanym poziomie, no musa, musiała zostać w pewien sposób, nie wiem, z jakichś danych powodów porzucona. Może już nie było czasu, albo no po prostu odechciało się twórcom, no ale widocznie na samej płycie to już w pewien sposób zostało, ta minigierka gdzieś tam jest zablokowana po prostu. No i gdy ten gracz już tam udało mu się wywołać ten błąd, choć podejrzewam, że to naprawdę przez przypadek, chyba że w każdej grze <laughs> próbuje coś takiego robić, to tak naprawdę ta minigierka polega na takich chodzeniu po takich punktach, na takiej dosyć dużej mapie. Tam na tej mapie widziałem chociażby Krwawego Barona, różne takie miejsc, miejsca, chociażby, które możemy odwiedzić normalnie Geraltem w Wiedźminie trzecim. I tam musimy oczywiście w tej minigierce chociażby szukać i zabijać potwory. Niestety tam z tego, co zauważyłem, to po chwili gry, chyba po ubiciu trzech jakichś tam potworów nie ma już kompletnie co robić. Tak jak wspominam, no ta gra kompletnie nie jest dokończona, jest, ona jest włączona tylko i wyłącznie poprzez no, wywołanie błędu, więc uważam, że jest to dosyć ciekawe.
Nie wiem jak wy, ale ja bardzo często chodzę cały czas na Wyspę Świątynną w Novigradzie. Uważam, że jest to naprawdę <laughs> świetne miejsce, dosyć interesujące. Tam się naprawdę mało działo. Ja, uwa- ja uważam, przynajmniej mam nadzieję, że w tym nowym dodatku Krew i Wino będziemy mogli tam no częściej troszkę poprzebywać, jakieś dodatkowe questy tam dostaniemy czy coś, bo naprawdę uważam, że jest to mega interesujące miejsce. I często również byłem na terenie tej świątyni, kurde, no szkoda, że nie można tych kapłanów tam wyrżnąć, czasami mam tak, <laughs> taką mam chęć ich tam wszystkich wybić, no ale mniejsza o to. I za tą świątynią, jeśli tam byliście, bo ja byłem tam kilka razy, widać pewne buty przy zboczu, przy, no tam jest przepaść i tam później jest jakaś woda, no mniejsza o to. No i ja często zastanawiałem się, o co chodzi z tymi butami, często też tam skakałem jakoś i tak dalej, chociażby dlatego mam tak cholernie dużo zgonów w Wiedźminie trzecim, właściwie chyba większość to jest przez takie moje akcje kaskaderskie, gdzie próbuję coś sprawdzić, znaleźć i tak dalej. No ale to akurat mniejsza z tym. No i zastanawiałem się, ja już miałem wcześniej powiedzieć o tej ciekawostce, ale no nie byłem pewny, o co z tymi butami chodzi. No i trochę wygooglowałem i, o, i okazuje się, że to jest nawiązanie do samobójców. Dokładnie do samobójców z Azji. Ponoć tam właśnie w Azji, jeśli ktoś popełnia samobójstwo, właśnie niedaleko swoich zwłok zostawia tam różne swoje rzeczy. Najczęściej to okazało się, że są to właśnie buty i ma to tak naprawdę służyć tak jakiejś tam policji czy innym ludziom, którzy no badają jakieś to zdarzenie, że po prostu ta osoba zabiła się dobrowolnie i nikt jej do tego nie zmusił. No dosyć dziwny rytuał, aczkolwiek no nie ukrywając, może i pomocny, skoro jeśli to jest przestrzegane, ale no trochę wątpię, bo fakt, jeśli ktoś by kogoś zamordował, wystarczy, że zostawiłby, zdjąłby mu buty, yy, nie wiem, postawił i już śledztwo umorzone, bo on widocznie się sam zabił. No nie wiem, ale <laughs> no może to było kiedyś tak w tradycji przyjęte. No uważam, że jest to dosyć no dziwna tradycja. No dobrze, ostatnia ciekawostka, jaką dla was przygotowałem, jest też całkiem fajnym nawiązaniem do chociażby Królewny Śnieżki i Siedmiu Krasnoludów, Krasnoludków, no, e, no. Aczkolwiek to jest ciekawostka ze spoilerem i to dosyć dużym, więc jeśli jeszcze nie przeszliście Wiedźmina trzeciego, szczególnie jeśli jeszcze nie odnaleźliście Ciri, więc to już po prostu odradzam oglądanie dalej tego materiału, odradzam już po prostu, radzę już po prostu wyłączyć ten materiał, więc z tymi osobami już się żegnam, więc jeśli chcecie po prostu no nie spoilerować sobie, no to już nie oglądajcie, więc ostrzegałem jak coś. No jeśli chodzi o to nawiązanie do Królewny Śnieżki i Siedmiu Krasnoludków, gdy już jesteśmy na takim no dość zaawansowanym etapie poszukiwania Ciri, płyniemy w pewien w pewnym momencie na wyspę Mgieł. No i tam spotykamy krasnoludów po prostu.
w takim, w takiej chacie i oni proszą o pomoc w odnalezieniu trzech swoich towarzyszy. Jak kto przeszedł, to już wie, co się tam z nimi stało, mniejsza o to, ale tak naprawdę chodzi o ilość tych wszystkich krasnoludów. Jest i było ich tak naprawdę siedmiu. No i tutaj już wiadomo, siedmiu krasnoludów, a gdy wchodzimy już później do tego domu, okazuje się, że Ciri no, nie żyje. Oczywiście, no, ci co w, oczywiście przeszli, no to wiedzą, że ona tak naprawdę no, spała, no, ona uśpiona tak naprawdę była w, mocą, pewnie dzięki pomocy Awalachowi, mi się tak zdaje, bo rok temu już to przechodziłem, dokładnie nie pamiętam. No i oczywiście od razu no, odniesienie do Królewny Śnieżki i Siedmiu Krasnoludów, gdzie wiadomo, tych siedmiu krasnoludów w pewien sposób można tu to odnieść, że opiekowało się tą Królewną Śnieżką, a Geralt jest takim księciem, który ją w pewien sposób obudził. No kto przeszedł, to wiedział, więc no tutaj no, w pewien sposób no, mogłem swobodnie mówić, no bo ostrzegałem już o spoilerach. Więc a i tak wszystkiego nie powiedziałem, ta rozmowa później z Ciri jest i tak dosyć no ekscytująca, szczerze wam powiem, to co ona tam później można z nią pogadać jest naprawdę super sprawą. No ale dobra, to by było na tyle w dzisiejszym materiale, mam nadzieję, że te ciekawostki wam się spodobały. Dziękuję serdecznie za oglądanie, za wszelkie pozytywne oceny, to naprawdę super motywuje, także pozdrawiam, narka.